Siemaneczko, vaxes z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii od Silvera do Globala. No i zaczynamy meczem na Inferno. No i sami sobie zobaczcie, jaki będzie początek, no i jak to będzie wyglądać. Mamy dwadzieścia pięć winów, trzy remisy oraz cztery przegrane w tej serii. Dosyć sporo, no ale jak dobrze wiecie, po resecie rank, no niestety, ale spadłem do Golda cztery, miałem wcześniej kałaszka, no i w tym odcinku gramy o odzyskanie kałacha. No i sami zobaczycie, czy uda się to, czy nie, ale w ostatnim odcinku pytałem was, czy gra się wam lepiej po resecie, czy gorzej. No i w sumie zdania były podzielone. Niektórym się gra gorzej, niektórym się gra lepiej. No ja mówiłem, że mi się gra gorzej, aczkolwiek odwołuję te słowa, ponieważ teraz o wiele lepiej to wygląda. No i przynajmniej dobiera naprawdę adekwatne rangi do mojej, czyli przykładowo jak mam Golda cztery, no to gram na goldy, na kałachy, a na moim main koncie mam, miałem właściwie Suprema, no i grałem na Supreme, Globale i Lemy, no niestety, ale spadłem po jednym przegranym, no taka logika C S A, ale tak jak mówiłem, ostatnio prosiłem was właśnie o wypowiedzenie się na temat tego, czy gra wam się lepiej, czy gorzej, no i mieliście do wygrania skina za sto złotych, no i w tle widzicie zwycięzcę, dostał A W P za sto dwadzieścia złotych, ponieważ nie miałem tego kałaszka, który był tam do wygrania. No a w dzisiejszym odcinku chciałbym wam rozdać A W P Hiperbestię za sto piętnaście złotych, no ale co musisz zrobić, żeby zgarnąć taką fajną A W P Hiperbestię? No to na pewno musisz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Mam nadzieję, że uda nam się może dobić w dzisiejszym odcinku czterysta łapeczek w górę, byłbym naprawdę wdzięczny. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale, żeby być na bieżąco oczywiście z tą serią oraz z innymi filmami. Sprawdzaj inne filmy, ponieważ tam również masz do wygrania skiny, no i myślę, że naprawdę są fajne. A dodatkowo napisz w komentarzu, czy grasz M cztery A jeden, czy M cztery A cztery, czy grasz P dwa tysiące, czy U S P-kiem, no i przykładowo, czy często używasz broni S G pięć trzy trzy albo pięć pięć trzy, teraz już nie pamiętam, no ale czy grasz przykładowo zamiast kałachem S G lub zamiast M cztery, czy grasz S G, no jestem naprawdę mega ciekawy, czy używasz tej broni. No i tyle, i będziesz miał szansę wygrać A W P Hiperbestię. No a w dzisiejszym odcinku, jak widzisz, no dwadzieścia minut odcinka, więc na pewno będzie dużo meczy, ale przygotowałem dla was w tym odcinku również opening, bo stwierdziłem, że otworzę sobie skrzyneczki na tym koncie, no i zobaczę po prostu, jaki drop tutaj będzie, czy będzie lepiej leciało niż na moim głównym koncie.
Pushing B.
No i wam powiem, że sami zaraz zobaczycie, jak to wyglądało, no ale pierwszy meczyk zaczynamy od przegranej. No jak widzicie, naprawdę ciężkie Inferno, trafiłem na mega oporowych gości, no jak sami widzieliście, mi dobrało do teamu Goldy, a grałem na kałachy jedynki, kałachy dwójki, no i szczerze dziwnie dobrało tych graczy, no ale cóż, trudno, zaraz lecimy z kolejnym meczem, zobaczcie sobie też, jak wyglądają te statystyki, no w sumie miałem sporo przegranych, mało wygranych, jak sami widzieliście, ale ja już nie przedłużam, tylko zobaczcie opening i zaraz się słyszymy. Po przegranym meczu jest przynajmniej jakiś opening. Był mecz o awans, trzy winy były, nie? I dostałem jakiś serio kocurów. Dobra, robimy opening, leci tutaj koska.
O, dobra, pierwsza skrzynka, A K Nocne Życzenie. Uuu, Nightwish, proszę bardzo, jaki stan? Uuu, mocne zużycie, no. Tak biednie trochę, ale... Ile to jest warte? sto dwadzieścia złotych. No, to w sumie spoko, jak na pierwszą skrzynkę jest git, ej. Zobaczymy, dobra, no ale tutaj na drugim koncie od Silvera do Globala. Nie, no patrzcie, to znowu kałaszek przeleciał. Dobrze. Śmiałbym się, jakby koska wypadła. A, kiedyś tak miałem, żeby w sumie wypadł mi chyba Scar, StatTrak, Cyrex, a później trafiłem po tej skrzynce Huntsmana Knife Vanilię. Dobra, i... No. No, ale to jest pięć złotych. Trzy skrzynki jeszcze. O, M P pięć. O, drugi czerwony skin, ej, co jest? M P dziewięć StatTrak, obrońca Gwiezdnego Światła? I szczerze wygląda zajebiście chyba, nie? Chociaż to tu... Ej, nie jest to fabrycznie nowy? Po ciężkich walkach. Sześć dych. Serio? Dwa czerwone skiny mi wypadły, ej. Na moim głównym koncie dwa czerwone skiny to ja widziałem, nie wiem, chyba trzy razy w życiu przy otwieraniu dziesięciu tysięcy skrzynek. A tutaj siedem skrzynek i dwa czerwone skiny. Co tu w ogóle się stało, nie? Ostatnia skrzynka, nie no, jeszcze kosy brakuje, serio. M K Kałach, M P dziewięć nawet. Ostatnia skrzynka. No dobra, nie ma kosy. Szkoda. No i już po openingu wracam do was, no i co? Myślę, że jesteście tak samo zaskoczeni jak ja byłem, gdy otwierałem te skrzyneczki. No dwa czerwone skiny na tym koncie udało się trafić, no i jak widzicie kałaszek już w rękach, no i od razu lepiej się strzela oczywiście ze skinami. No i tutaj kolejny meczyk, jak widzicie na cashu, no stwierdziłem, że po tych przegranych meczach muszę grać moją ulubioną mapę, czyli cash, no i muszę troszeczkę przytryhardować, żeby odzyskać tego kałacha. No jak widzicie, nie za fajnie nawet te statystyki troszeczkę wyglądają, ponieważ te pięć przegranych, no kuje w oczy. Nie sądziłem, że będę trafiał na takich oporowych graczy, no jak sami też widzieliście, gram ostatnio sam, no i nie sprzyja mi granie samemu, no jak sami widzicie, kurde, te pięć przegranych razi w oczy, no ale powiem wam tyle, że ten cashyk tutaj już będzie wygrany, no mogę wam zaspoilerować, jeden z meczy mogę wam zaspoilerować, myślę, że nikt się nie obrazi, no i ten cashyk tutaj będzie wygrany, troszeczkę tam pokierowałem, fajne akcje również zrobiłem, aczkolwiek no team marzeń to nie był, ostatnio serio trafiam na słabe teamy, zresztą sami to zobaczycie, naprawdę, sami to zobaczycie w tym odcinku, Polecam oglądać odcineczek do końca. Na końcu będziecie mieli dwa meczyki, gdzie będziecie mieli mój komentarz na żywo. Nie będę dokładał głosu, no ale jak na razie chciałbym z wami też właśnie pogadać. Chciałbym wam trochę opowiedzieć, jak to wyglądało w tej całej serii, jak wyglądały moje mecze ostatnie. No i tak jak mówię, no nie trafiałem na dobrych teammateów. Powiem wam tyle, że w tym odcinku jeden mecz będzie naprawdę z fajnymi teammate'ami.
Top mid out. Top mid. Top mid. He safe.
Zresztą sami to zobaczycie, tam już właśnie będzie komentarz tak jakby na żywo, gdzie gadałem podczas meczu. No ale co, tutaj mamy Keszyka, no jak widzicie już mamy wynik w sumie sześć pięć, ale no i tak, nie było najgorzej, troszeczkę trzeba było przytryhardować, żeby wygrać ten meczyk. No i lecimy po kałacha. Najważniejsze w tej serii to jak na razie odzyskanie rangi, w której byłem. No niestety, byłem w kałachu, ale po tym resecie mi tego kałaszka zabrało.
Boys, no bro. Boys, no.
No nie powiem, że naprawdę strasznie się wkurzyłem, bo jednak wiecie, chcę tutaj wbić tą rangę jak najszybciej, no i też chcę rozdać to konto. Serio, już nie mogę się doczekać, aż w końcu uda się wbić tutaj globala, no i uda się rozdać to konto. No i sami zobaczcie w ogóle, jak dziwnie dobrało mi graczy. Tutaj jeszcze były te mecze, gdzie dziwnie dobierało graczy, teraz już jest o wiele lepiej, no ale jak sami widzieliście, grałem na orzełki i szeryfy, mając golda cztery, więc naprawdę dziwnie mi dobrało tych graczy. Najgorsze jest też to, że zawsze jak dobiera przeciwników z wyższą rangą, to moi teammateci mają rangę podobną do mojej, no i ciężko w sumie takie mecze wygrać, ale już abstrahując od tematu, no to macie drugiego keszyka, no dwa keszyki pod rząd. Wspominałem o tym, że no trzeba było przytryhardować, wiecie, Cache to moja ulubiona mapa, no i na tej mapie jednak wiem, co robić, wiem, gdzie się ustawiać, wiem, gdzie przeciwnicy się ustawiają, timingowo też zawsze dobrze tą mapkę rozgrywam, no a jednak trzeba było wygrać w końcu jakieś mecze, a nie tylko przegrywać, bo serio, już byłem blisko Golda trzy w tej serii, dlatego trzeba było odbić tego kałaszka.
Ебать! Nice ты бомбу поставил. Вы чё, ебашите на? Ты че это такая такое, блядь?
No i tak naprawdę miałem trzy wygrane mecze, przegrane, no i teraz lecimy z wygranymi meczykami po kałaszka. No i tak naprawdę zobaczymy, po ilu meczach uda się wbić globala.
Хорош, спина бой.
No C K G napisał po stu jedenastu i może to być szczerze bliski wynik. Może to być około sto jedenaście, sto dwadzieścia, sto trzydzieści meczy, a może sto, no bo jak sami widzieliście, po dwudziestu winach już był kałaszek, ale no niestety ten reset rank nie pomógł mi w tej serii.
Хорош.
Ale abstrahując już od tematu, no to tak jak wam mówiłem, że ostatnio trafiam naprawdę na chorych świrów, no to jak sami słyszeliście w tle, no trafiłem przykładowo w tym meczu na cashu na Rosjanów.
Ты чё, блядь, silver ебаный, блядь?
No i zaraz jeszcze zobaczycie parę fragmentów, gdzie no nie dało się, nie dało się tak naprawdę wytrzymać.
А как, блядь, он тут, сука, оказался?
Ja ich później tam pomutowałem, wiadomo, z początku wiecie, jak jest wynik powiedzmy bliski, no tak jak tutaj dwa trzy, trzy trzy, coś takiego, no to słabo, żeby jednak ich mutować, bo wiecie, zawsze jest jakieś info i tak dalej, no ale jak sami słyszeliście, ciężko wytrzymać z takimi graczami, no nie ukrywam, naprawdę, nienawidzę trafiać na Rosjanów, ewentualnie na ludzi, którzy
Да дай я тебя ебет вообще нахуй.
Ну дал бы тиммейта, блядь, по команде.
krzyczą, rage'ują w grze, ponieważ spadają wtedy morale i się tak naprawdę odechciewa grać z takimi gościami, no ale jak widzicie, niby Rosjanie w teamie, ale no wygrywamy sześć dwa, więc nie było najgorzej, no tyle wam powiem, nie było najgorzej, bo chociaż strzelali, aczkolwiek no komunikacja z nimi była naprawdę ciężka, No ale co, to będzie kolejny mecz wygrany, no zresztą sami już widzicie, że w sumie wynik dziesięć trzy, no i tak naprawdę no ciężko z takiego wyniku w sumie przegrać, naprawdę by musieli zrobić mega comeback, więc to tyle powiem, że ten meczyk będzie wygrany, jeszcze możecie sobie zobaczyć tutaj parę akcji, bo jednak ten meczyk myślę, że z mojej strony fajny był.
Сын шалавы, иди нахуй.
Troszeczkę tych fragów zrobiłem, no nie powiem, że tych Rosjanów trzeba było tutaj troszeczkę podkierować, no ale najważniejsze, że udało się wygrać kolejny mecz. No i zaraz będą dwa ostatnie mecze, gdzie już będzie mój komentarz na żywo, więc tak naprawdę ja już powiedziałem chyba wszystko, co chciałem, no więcej już tutaj nie będę was zagadywał, tylko no będziecie mogli sobie zobaczyć dwa ostatnie mecze. No i z tych dwóch ostatnich meczy dowiecie się też, czy udało się odzyskać tego kałacha, czy też nie. No sami oglądajcie, mam nadzieję, że seria wam się podoba i zostawicie łapeczkę. No i co, lecimy po globala, no i lecimy do dwóch ostatnich meczy w tym odcinku. Możliwe, że odda, zobaczmy. Nie. Naprawdę? Dalej nie oddało kałacha? O nie, jeszcze to był długi mecz. Nie wierzę, że nie oddało kałacha, zobaczymy jakie rangi. Jestem mega ciekawy, jakie tutaj mamy rangi i... Kałachy dwójki, okej. Dwóch gości bez, w sumie trzech gości, bo jeden jeszcze ze mną tutaj bez rangi. No i my mamy goldy, a gramy na kałaszki. Trochę nie fair, ale kałachy dwójki w ogóle, nie? Kałachy dwójki, wygrywamy meczyk luzem szesnaście cztery i awansu nie ma.
One truck, one.
Dobra, dobra, dobra. Ale nas rozegrali.
Toilet.
O, ale dobra broń, te dwie berety są dobre, ej. Oh my god. Minus seventy, oh my god.
Nice try.
Sorry guys, sorry.
It's close.
Good eco, good eco. More, I think. Oh, long.
Oh, guys, Phoenix.
I'm falling back, I'm falling back. Do we have bomb?
No, I don't think so.
Yeah. He's in smoke. Bomb in smoke.
Okay.
Yeah, we have bomb. Bang.
He pushed.
Nie, nie, ale close rundy. Co tu się dzieje w tym meczu?
And one con.
Too long.
Nice.
One is con. Con dead.
Yeah, one more, two more. Two more long.
On the boost on long. Dead.
Nice.
Nice. Can you save my op? Oh, okay. <laughs>
Ale S. Dobra, I Q dwieście place. Ale I Q dwieście, ty. Szybkie trzy K. cztery.
Nice. Let's go.
Ledwo, ledwo to cztery, ale, ale się udało. Biorę digla. Lecimy po globala.
Last low, last low. Nice. Be short. Minus thirty. Good job. Go together now. Go A side. Together. Trash. Nice. Good job.
Nice.
Nice one banana. Nice. Good job. Nice.
Nice. Dobra, ugrał.
G G.
Zobaczmy. Musi być kałach, nie?
Nice, man. G G.
Po tym meczu. Ale w trzech ładnie tutaj wykierowaliśmy ten Rex. Dopiero chyba w ostatniej rundzie zdobył trzy fragi. Serio, co to był za mecz? Wariacik z tego Rexa. No ale no trudno w sumie, nie? Akurat nie każdy dobrze gra. Ale zobaczmy. Najważniejsze, że wygraliśmy i czy będzie ranga? Proszę. C S. Nie no, jak nie ma jeszcze rangi, ty? Troluje mnie ta giera.
Oh my. Bomb on A side.
Oh my god, unlucky.
Let's entry, we have two smokes. Go entry.
One after headshot, oh my god, one H P.
Uh, orange, uh, clear. Nice. Night mid, smoke mid.
Scout short.
Nice.
Nice, thank you.
Nice. We're trying to enter B. I help try to help you.
Ej, C, C, C.
Go, go, go. Boost one, boost one. Oh fuck. One was boost.
Main. Nice.
Nice. Fuck, connector. Nice. Oh, last mid. Oh, sorry, sorry, sorry.
G G, guys.
G G, thank you for game.
Zobaczmy. I jest, mamy. Dobra, kałach odzyskany, nareszcie. Kurde, serio, ale to była ciężka przeprawa. Tyle meczy. Tyle meczy, jeszcze trzy wygrane, przegrane, trzy wygrane, przegrane. Nie, dobra. Dobrze, że udało się wbić tego kałaszka. Mega mocny mecz, no zasłużyłem na tego kałacha, myślę. dwadzieścia trzy dziewięć, fajne staty, wykierowałem ich konkretnie. No serio, goście tutaj po sześć fragów, ale no słabiej grali, ale przynajmniej się komunikowali. Tyle dobrze, tyle dobrze, że dawali po prostu info i serio, było w miarę git, przyjemna atmosfera, no i dało się pograć w sumie i dobra, po czterech wygranych. Najlepsze jest to, że dwa krótkie, dwa długie i mamy kałacha dopiero. No, nie spodziewałem się, że aż tak ciężko będzie tego kałacha odzyskać, ale jest kałaszek, jest kałaszek i chyba wleci jeszcze jeden meczyk. Kurde, tutaj ten Miraż. Miraż kusi, no, na kałaszki. A, niech będzie Miraż, dawno nie grałem.
Why you always in the mood? Around brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.